Witajcie moje kochane koziorożce, zapraszam Was na czytanie tygodniowe. Pamiętajcie, energia już się u Was mogła zadziać albo się dopiero zadzieje, tak? Zobaczymy, co mi karty chcą dla niektórych Was przekazać. I teraz tak, karty zostały już potasowane, rozłożone i zabieramy się do czytania. Kochani, macie 4 kielichy, 3 kielichy, 2 miecze, 9 buław, królowa monet i oczywiście wyleciała mi karta, to ją też wzięłam jak u innych znaków, jak któraś mi wyleciała, to też wzięłam do czytania i dla Was tak samo. I u Was wyszły 2 kielichy. Kochani, jak zawsze biorę pod uwagę karty, co pokażą mi spodu talii. Też je wezmę pod uwagę, chociaż już mam tutaj układ, już wiem, o co chodzi, ale chcę Wam też przedstawić, co może być powodem, albo co było powodem, tak, u Was. I teraz tak, macie 4 monety, ktoś trzyma się kurczowo swego. Jeżeli chodzi o pracę, boicie się o pracę, czy coś zainwestować, boicie się, bo boicie się, że to stracicie. Jeżeli chodzi o związek, macie blokadę. Jesteście zablokowani, nie macie kontaktu. Kontakty takie mogą być zimne, chłodne, ale tutaj mi bardziej pokazuje się wycofanie, tak? Ktoś trzyma się kurczowo swego zdania, no swojej opinii, tak mogę w ten sposób powiedzieć. I słuchajcie, macie 8 kielichów. Kielichy, no to wiadomo, to jest miłość, ale tutaj ktoś poszedł się zastanowić, tak? Ktoś mógł zwracać na Was uwagę, albo Wy na tą osobę zwracaliście uwagę. I teraz tak, się coś zadziało, jakaś wiadomość do Was dotarła, bo macie tam rycerza buław, to są i wiadomości, i mogliście dziś się przemieszać, coś zobaczyć, ale oczywiście mogło się coś zadziać dzięki komu? Dzięki naszym znajomym, osobom trzecim. Od razu to mówię, bo tutaj są 3 kielichy. Coś musiało się wydarzyć nawet przy imprezie, ale nie musi. Kochani, 3 kielichy mówi, że ktoś ubiera maskę. Może wy ubieracie maskę przy swoich znajomych, albo jakaś znajoma, czy znajomy ubiera maskę, nie jest wobec was też szczery. Bierzecie to, co do was pasuje. Koziorożce, powiem wprost, jest jeden koziorożec, który spotkał swoją bratnią duszę. Nie macie ze sobą kontaktu. Może jest to, że jedno jest w związku małżeńskim i teraz tak, ktoś ma do podjęcia decyzję, ale ta osoba czegoś nie wie, czegoś nie dostrzega, nie kieruje się intuicją. Albo wy, albo ta osoba. Tutaj karty, wiecie co, koziorożce, wy sprawdzajcie swoje sny. Mi dwa miecze zawsze mówi, kieruj się intuicją. I ja wam powiem, sprawdzajcie sny, sprawdzajcie znaki, cokolwiek. To was doprowadzi do waszej, powiem szczerze, jeżeli wy czegoś nie widzicie, to wasza intuicja te znaki wam doprowadzą, tak? Do waszej takiej, żebyście odkryli, opowiem szczerze, prawdę, tak? Co było przyczyną, kochani, spisujcie, naprawdę spisujcie. I teraz tak, widzę tutaj osobę, która jest wycofana, by chciała działać i powiem szczerze, w dwóch mieczach to też jest, ktoś chce działać, ale nie będzie działał, a wiecie dlaczego? Bo cierpi. Ma lęk, 9 buław też to mówi, że to jest osoba wycofana, dlatego że boi się pójść naprzód, woli was obserwować albo wy ją, bo boi się kolejnego zranienia. On stoi tak z boczkiem i tylko obserwuje. On jest gotowy do działania, ale ma lęk, ma obawy. I jest tutaj królowa monet. I powiem szczerze, jest po prostu, jeżeli nie macie ze sobą kontaktu, a mi tu karty pokazują, jest silne połączenie was. Ta kobieta myśli o was. I ten mężczyzna też myśli. On po prostu, to jest taki, ja to mówię, taki sąsiad podejrzliwy, tak? To jest osoba, która by chciała wszystko wiedzieć, co wy robicie. Ona jest bardzo wami zainteresowana. No kurczę, koziorożce, musicie się kierować tą waszą intuicją, bo powiem szczerze, macie dwa kielichy i to jest bardzo silne przyciąganie. Wasze dusze siebie wołają. Powiem szczerze, widzę tutaj przy znajomych i przy dwóch mieczach, że wy możecie siedzieć i oni mogą mówić na temat tego mężczyzny czy tej kobiety, a wy po prostu nie chcecie tego widzieć, słyszeć, tak? Nie wiecie, co macie zrobić. Pamiętajcie tylko jedno. Umiesz liczyć, licz na siebie. Nie słuchajcie osób trzecich, bo no powiem wprost, nikt nie chce czegoś innego szczęścia, tylko przeważnie każdy chce mieć szczęście dla siebie, tak? Każda osoba by chciała być szczęśliwa, a są osoby takie, które zazdroszczą i tutaj mi karty pokazują. Widzę tutaj osobę, która jest w związku, ma związek, kochani, pojawiła się osoba trzecia i ta osoba się zastanawia, czy ma iść w romans, czy nie. No muszę to powiedzieć, tak? Żebyście mieli świadomość tego, co Was może spotkać, albo już spotkało i Wy nie wiecie, co macie zrobić, tak? Jeżeli spotkały się koziorożce, po prostu się już wydarzyło, że Wasz partner poszedł w romans, to tutaj macie kierować się intuicją. Czegoś nie widzicie, czegoś nie dostrzegacie, tak? Kierujcie się tym. To jest dla niektórych koziorożców. Bierzemy to, co do Was pasuje. Osiem kielichów mi mówi jeszcze, że Wy musicie odejść tak w samotności i sobie dużo rzeczy przemyśleć, tak? Karty pokazują, tak? Przemyśleć i wyjdziecie, no, tacy, powrócicie tacy troszeczkę zmienieni, tak? Coś sobie przemyślicie, wasze myśli, bo macie, wiecie co, miecze to są myśli, tak? Będziecie podchodzić do tego na zimno, na chłodno, tak? Ale podejmiecie decyzję, tak? Bo tak dłużej, no powiem szczerze, wy możecie się zastanawiać, czy mam napisać do niego, czy nie. Musicie odejść, przemyśleć, ale nie w gronie znajomych, bo tutaj są znajomi też pokazani. Nie, wy macie iść sami, tak? Przemyśleć po prostu spacerek, czy no nie wiem, pobyć trochę samemu w domu i dużo medytować, tak? I wam po prostu powrócicie mądrzejsi, tak? Bo tutaj jest, że ktoś odchodzi, ale po to, żeby też coś przemyśleć, tak? Bo są kielichy, ale tutaj nie ma uczucia. Czy to wy jesteście w związku małżeńskim, czy w takim, kochani, związku wy musicie coś przemyśleć, tak? Ja tu widzę blokadę, tak? Blokadę na uczucia i może jest ktoś po prostu ze względu tylko pieniędzy, tak? Tylko dlatego. Może być tak, że jest po prostu małżeństwo, czy tam para, która już do siebie nic nie czuje, a są ze względu tylko, no, bo ich dzieci na przykład łączą, czy pieniądze, a pojawiła się ta osoba trzecia i z tą osobą trzecią jest silne przyciąganie, tak? Ta bratnia dusza, tak? Też tak może być, ale kierujemy się intuicją. Koziorożce, bierzemy to, co do Was pasuje. Jeżeli nic do Was nie pasuje, może kolejne czytanko będzie pasowało. Ja Wam życzę po prostu wszystkiego dobrego, żebyście cieszyli się tą swoją drugą połówką, żebyście byli szczęśliwi, tak? I co? Zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Pozdrawiam Was serdecznie.